Witaj w Inspiracji Boom. Każdego dnia w łatwy sposób. Dniówka na dzisiaj z Johanną Kern.
Jedyną rzeczą, która liczy się w twoich planach i marzeniach, jest twój własny wybór. Możesz wybrać to, co chcesz i to, czego nie chcesz. Możesz wybrać, jak chcesz się czuć. Możesz wybrać, gdzie chcesz być i co chcesz zrobić. Uczysz się, jak wybierać to, co jest dla ciebie najlepsze.
Codzienna inspiracja w ciągu sekund. Do usłyszenia jutro.